Dobry wszystkim. Dziś czwarty trening przed lot, pierwszym lotem konkursowym. A tak około czterdzieści kilometrów, czterdzieści pięć. Pogoda wietrznie. Tutaj zachmurzone. Może nie sto procent tak bardzo, ale no tam u mnie jeszcze widać słonecznie było, jak wyjeżdżałem. Także nie jest źle. Pójdą kawałek z wiaterkiem z dziesięć kilometrów i już dogoną słońce, tak. Chociaż słońce bardziej idzie na południe, ale no, tutaj powinny iść tak gdzieś tutaj. No, ale zapewne pójdą bardziej tam. No, zobaczymy zaraz. No jest osiemdziesiąt osiem gołębi. Dałem jednego takiego, nie powinienem może, ale troszkę był niesprawny. No, ale już tam się wyleczył. No, zobaczymy. No, myślę, że jeszcze nie będę żałował. No, zobaczymy. No, za chwilkę start, już troszkę odpoczęły gołębie. dziesięć po. Już tak wypuszczam. Jest osiem. Dwie minutki i startują. No, pierwszy lot Dąbie, sto kilometrów. Tam do mnie jeszcze sto dwa, czy tam sto coś tam. Zobacz, zapowiada się fajna pogoda, chłodno, z wiatrem. Także powinny gołębie być wszystkie w domu. Prawie w niecałą, no w godzinkę tak. No. Czekam. Za chwilę wypuszczenie gołębi. Dobra, dziesięć po, startuję gołębie. Wszystko poszło. Tu coś się nie złapały. No, ostatnio tak rano nie były puszczane. Przy gołębniku nawet. No, zobaczymy, co to się będzie działo. Pierwszy poranny trening. No, na razie wszystkie wytrzymują. Łapią prędkości. No, jeden coś odskoczył. No, zakręcaj ta, zabieraj tego i, i do domu. Jeden tam słabnie coś.
Się zniżyły i... Ale jeden jakiś taki słaby coś. Chociaż on pierwszy do domu będzie wracał raczej. Być może. No jeszcze chwilkę, gdzieś tam znikły, bardziej w prawo poszły. No, z boku wiatru. Jak się wynurzą. Banery zasłaniają. No nic się nie wynurzyły, no jeszcze chwilkę. Może coś tam się wynurzą, powinno ich dosyć być widać tam. Poszły bardziej na Skierniewice. No właściwie nie na Skierniewice, a no, gdzieś tam na Łódź. <laughs> Ale no być może, że tam dalej i niżej poszły, ale powinny wyskoczyć. No, no nic, nie widać ich. Jadę do domu. No już jestem w domu. A gołębi nie ma. No, na razie jeszcze taki w miarę czas, ale już powinny być z wiaterkiem. Na razie e, czterdzieści pięć minut, no to jeszcze tak powiedzmy, że ten, że jakby tam gdzieś krążyły, to jeszcze tam, no ale już powinny dolatywać, no. No już właściwie dziesięć minut w plecy, no. No rańsze, po, rańsze wypuszczenie. No tak ostatnio nie były rano puszczane, nawet przy, na oblocie przy gołębniku to troszkę tak nie wiedzą, co się dzieje może. No, zobaczymy jeszcze chwilę. Poczekam i no, muszę jechać, no. No za pięć. Tu nie widać. No, u nas też się zachmurzyło, ale akurat takie, akurat taka pogoda na, na locik. No, ciekaw jestem, jakby z której strony zalecą, ale na razie <laughs> nie zapowiada, że w ogóle zaleciały.
No lepiej co bym tu zobaczył ich, to by czy jastrzębia by odbronił, czy coś, to... No tak jak przylecą, mnie nie będzie, to trochę licho, no. No, zarośnięte. Trawę pasowałoby skosić, no może się, może się uda skosić. No. Będzie trochę milej. No, gdzieś poszły w przeciwną stronę całkowicie. No, jak odjeżdżałem, jakieś tam mi prześmigły, ale nisko i poszły bardziej też na zachód, także na południe właściwie. Znaczy to moje tak jakoś dziwnie, bo z północy, no, tak jakby nie moje. Nisko. No muszą się trochę rozpatrzyć, tak. I dopiero złapią może kierunek, no. No ale już powinny, już powinny łapać, no. Te trzy razy były, no. No, z tym, że wszystko te późne puszczanie, no. No nic nie zaratują. Kolejne minuty lecą. Ładnie z kierunku powinny zalecieć, a tu nic, no. Wiaterek jest zachodni, no. No i nic nie widać. A minuty lecą.
Oj, z cholerów nie widać, no. Coś tam powinno przeciągnąć, no. Taka wtopa by była, no jeszcze tam te pięćdziesiąt minut, no do, do godziny tam, no pierwszy taki ten, dalszy tego, no. Jeszcze nie będzie źle, ale no już powinny pięćdziesiąt minut, już powinny siadać, no już mają plecy sporo, no. No dwadzieścia kilometrów już robią więcej, co najmniej. Także no na razie do domu nie leciały, no. Jeszcze za bardzo, no z rana takie głodne też nie są, to nie mają chęci, aczkolwiek no tak za bogato nie dostały, no. No, no i nie widać, a tu już ósma jeden. Dobra, idę tam na podwórko, muszę dać tam jeszcze jeść. No i tego, no raczej nie zobaczę chyba przylotu. No jeszcze parę minut mają, no. Ale już za długo nie będę mógł zostać, no. No dobra, na razie kończę. No już jestem w domu. No, gołębie. Coś tam przyleciało. Trochę jest. No ale braki też są chyba. Na razie osiemset osiemdziesiąt trzy się odbiło. No, ostatni teraz szesnasta osiemnaście. trzynasta pięćdziesiąt pięć, trzynasta trzydzieści pięć, dwunasta pięćdziesiąt osiem, jedenasta osiemnaście, dziesiąta trzynaście, dziewiąta pięćdziesiąt osiem, dziewiąta czterdzieści trzy, no i tutaj siedemdziesiąt sztuk, tak sześć sztuk przyszło w miarę razem tutaj, tak można powiedzieć. Jeden za drugim, no. Chociaż no tu wcale nie, bo tu <laughs> hola hola. Tutaj dwadzieścia dziewięć. Ósma przyszły pierwsze. Ja wyjechałem ósma dwadzieścia.
No to pierwszych tu przyszło ósma trzydzieści sześć jeden, drugi ósma czterdzieści trzy. No i tak ósma czterdzieści trzy, no tu przyleciało, tak można powiedzieć, no z pięćdziesiąt sztuk. Później parę pojedynczych, no i później za parę pojedynczych i później o wpół do dziesiątej dopiero następna grupka. Eee, tutaj pięćdziesiąt osiem, no siedemdziesiąt siedem, no ze dwadzieścia sztuk, później o pół godzinę prawie później. Także ładnie się tu zleciały. Trening wytrzymałościowy miały. No rano pewnie się z jakimiś ścięły dodatkowo. No i tak wyszło, no. No ale zleciały się, czterech na razie brakuje. Myślę, że ten, że może coś się tam nie odbiło, aczkolwiek no jednego na pewno nie ma bezpasiastego połowego, widzę, że on taki najsłabszy był. No tamten na skówce różowej taki niebieski przyleciał teraz najpóźniej. No ale on tu niedaleko u kolegi był. Także coś tam no raczej nie będzie z niego pożytku. No zobaczymy, może się wprawi jeszcze. No, taki troszkę większy gołębi. Ale już nie za bardzo chce mu się wracać. No coś nie trafił tam, gdzie potrzeba. No zobaczymy, jutro będę chciał też z rana, bo z rana nie wypuszczam gołębi, raczej nie będę mógł wypuścić, także jutro będę się chciał przejechać tak na bliski kilometraż, żeby tam no, tylko sobie przyleciały i zjadły. No dzisiaj chciałem całkowicie nie dać im jeść, ale e, no z racji tych późniejszych dolotów, no troszkę im dam, no, żeby troszkę złapały tego pożywienia, bo no jednak się trochę zleciały to. Zlatały się to, żeby mi się nie osłabiły za bardzo, to dostaną trochę ze wzmocnienia. Tutaj kwiatki dziobią. No niektóre są głodne. Także tego. No nic, na dziś trening zakończony. No, już byłem <laughs> nawet roztercze, bo mogły, no, mogło nic nie dolecieć nawet, bo tak było różnie. Teraz jest wszystko możliwe. No ale się zleciały, no trzeba trochę uwierzyć. Troszkę się zleciały. No dobra, zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, dobry lot.